Był upalny dzień i Kubuś miał długą drogę do przebycia. Nie uszedł jeszcze pół drogi, gdy nagle ogarnęło go dziwne uczucie. Zaczęło się ono od czubka nosa, przeniknęło go całego na wskroś i wyszło mu przez podeszwy łapek. Było mu tak, jakby coś wewnątrz niego mówiło. No, a teraz, Puchatku, już czas na jakieś małe co nieco. Ajajaj, rzekł Puchatek. Nie wiedziałem, że to już tak późno. Więc przycupnął i zdjął pokrywkę z baryłki. Całe szczęście, że wziąłem ją ze sobą, pomyślał. Nie każdy miś, wychodząc z domu w taki upał jak dzisiaj, pomyślałby o tym, żeby wziąć z sobą małe co nieco. I zaczął zajadać. A teraz zastanówmy się, pomyślał, gdy wylizał resztę miodu z baryłki. Dokąd ja to szedłem? A, do Kłapouchego. I wstał powoli. Wtem przypomniał sobie, że prezent urodzinowy dla Kłapouchego został zjedzony. Masz ci los, jęknął Puchatek. Co ja teraz zrobię? Przecież muszę mu coś dać. Przez dłuższy czas nic mu nie przychodziło do głowy. Wreszcie pomyślał. A kto wie, jest całkiem miła baryłeczka, nawet bez miodu. Jeśli ją czyściutko wymyję i poproszę kogoś, żeby wypisał na niej z powinszowaniem urodzin, Kłapouchy może mieć z tego naczynka pożytek. A ponieważ przechodził właśnie przez stumilowy las, wstąpił do sowy przemądrzałej, która tam mieszkała. Dzień dobry, sowo, powiedział. Dzień dobry, Puchatku, powiedziała sowa. Najlepsze życzenia z okazji urodzin Kłapouchego, rzekł Puchatek. Czy w samej rzeczy Kłapouchy obchodzi dziś swoje urodziny? Tak. A co mu dasz w prezencie, sowo? A co ty mu dasz, Puchatku? Daję mu praktyczną baryłeczkę do przechowywania różnych różności. I właśnie chciałem cię prosić... Czy to to? Zapytała sowa, wyjmując ją Puchatkowi z łapek.
Tak, i właśnie chciałem cię prosić. Ktoś przechowywał w niej miód, rzekła sowa przemądrzała. Można w niej przechowywać wszystko, powiedział Puchatek z powagą. Jest ona bardzo pożyteczna. I właśnie chciałem cię prosić. Powinieneś na niej napisać z powinszowaniem urodzin. Oto właśnie chciałem cię prosić, rzekł Puchatek, bo ja piszę dobrze, tylko koślawo. To jest dobra pisownia, tylko koślawa, to znaczy, że litery trafiają nie tam, gdzie trzeba. Więc czy nie chciałabyś napisać dla mnie z powinszowaniem urodzin? Baryłeczka jest niebrzydka, powiedziała sowa, oglądając ją na wszystkie strony. Czy nie mógłbyś ofiarować jej Kłapouchemu od nas obojga? W naszym wspólnym imieniu? Nie, odparł Puchatek. Nie jest to dobry pomysł. Muszę ją tylko umyć, a ty zrobisz napis. Puchatek umył baryłeczkę, wytarł ją starannie, a sowa polizała koniec ołówka i zaczęła medytować, jak się pisze urodziny. Czy umiesz czytać, Puchatku? Zapytała z lekkim niepokojem. Na moich drzwiach jest napis sporządzony przez Krzysia o dzwonieniu i pukaniu. Czy umiałeś go przeczytać? Krzyś powiedział mi, co tam jest napisane i wtedy umiałem. Dobrze, więc i ja ci powiem, co napiszę i wtedy przeczytasz. I sowa napisała. I to właśnie napisała. Z powiąszowaniem uroruro dziurodzin. Puchatek przypatrywał się temu z podziwem. Napisałam właśnie z powinszowaniem urodzin, rzekła sowa niedbale. To powinszowanie jest śliczne i długie, rzekł Puchatek z wielkim podziwem. Bo ściśle biorąc, napisałam oczywiście z serdecznym powinszowaniem urodzin od szczerze oddanego ci przyjaciela Puchatka. Aby wypisać tak długie zdanie, trzeba zużyć sporo ołówka. Tak, tak, rozumiem, powiedział Puchatek. Tymczasem prosiaczek wrócił do domu i wziął balonik dla Kłapouchego. Przycisnął go mocno do siebie, tak żeby mu nie wyfrunął, i popędził co tchu, żeby zjawić się przed Puchatkiem. Zdawało mu się, że to będzie dobrze zjawić się pierwszemu z prezentem. I gdy biegł naprzód, myśląc o tym, jak się Kłapouchy ucieszy, nie patrzył, gdzie biegnie i nagle potknął się o króliczą norkę, wywrócił się i upadł jak długi.
Prosiaczek leżał, rozważając, co się stało. Z początku zdawało mu się, że cały świat wystrzelił w górę, a potem pomyślał, że to tylko las wystrzelił w górę. A jeszcze potem pomyślał, że może to on, prosiaczek, wystrzelił w górę i jest samotny na księżycu czy gdzieś indziej i że nigdy już nie zobaczy ani Krzysia, ani Puchatka, ani Kłapouchego. I nagle pomyślał. Więc dobrze, jeśli nawet jestem na księżycu, nie muszę leżeć grzbietem do góry. Po czym wstał ostrożnie i rozejrzał się wokoło. Ciągle był jeszcze w lesie. To dziwne, pomyślał. Ciekaw jestem, skąd się wziął ten huk. To chyba nie ja narobiłem takiego hałasu. A gdzie jest mój balonik? I co tu robi koło mnie ta mokra szmatka? Był to właśnie balonik. Ojej, wrzasnął prosiaczek. Ojej, ojej! Ale trudno, stało się. Nie mam po co wracać do domu, bo nie mam drugiego balonika. I może Kłapouchy nie lubi baloników aż tak bardzo. I poszedł bardzo smutny przed siebie, aż zaszedł na brzeg strumienia, gdzie stał Kłapouchy i wpatrywał się w swoje odbicie w wodzie.